Pierwszy raz na stacji wysiadę na peronie środkowym, a tu trzeba na tym dwupoziomową stację chyba. Sobie zaraz. Jak godzina jest? siedemnaście, bo trochę opóźnił się. Zobaczymy teraz. Tutaj wchodzimy na górny, górną część stacji. Jak to wygląda? Górny poziom. Dolny i górny. Kostrzyn. To wygląda. Czy mamy rozkład? To samo. Gałczyński. Trzeci. Sześć. Trzeci. No, cicho mówi. Ledwo go słychać. Wyjście do niepełnosprawnych. Jakieś stare zabudowy. Mamy tutaj lubuski szynobus. Ciśnij. Ciekawie, ciekawie to zrobione. Widok na dolną część dworca. Niedawno się dowiedziałem o tym właśnie, że to takie, taka dwupoziomowa stacja jest Kostrzyn. Wygląda dość ciekawie. Cały dworzec w Kostrzynie. Więc tylko tabor spalinowy. Oczywiście już dostałem coś tam na telefon. Semafor. Ramię. O.
Tu nie ma czerwonego, tylko gaśnie zielony. Rozkład pociągów na stacji Kostrzyn. O trzeciej pięćdziesiąt siedem bus do, do Niemiec. Kostrzyn Kids. Szczecina. Uznam. A, tu Uznam jeździ teraz przez Kostrzyn bez remont. E, Szczecin, Poznań, tej trasy przez Szamotuły. Krzyż. Jedzie tutaj. Kiedyś jechałem nocą tędy, ale niewiele co widziałem. Mehoffer w Przemyśle. Regio do Szczecina, tu głównie. Matejko do Przemyśla. Mewa, o, Mewa też, też jedzie. ósma dziewiętnaście. Po południu z Warszawy. Szczecin. Szczecin, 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 Świnoujście. Do Lublina jest Wyczółkowski. O. Do piętnasta szesnaście mam pociąg Gałczyński do Łowicza. dziewiętnastego dwudziestego czwartego maja. dwudziestego piątego maja to jest. Zaraz tylko patrzę. dwudziestego szóstego maja to ten jest. Chełmoński do Krakowa. Do Wrocławia. Wszystko tu jedzie nad Odrzanką w sumie. Do Szczecina, Świnoujście, Szczecin, Świnoujście. Do Szczecina, do Warszawy mamy Uznam do dwudziestej trzeciej dwadzieścia dwa, to jest coraz jechałem tędy. I już mam dużo terminów kursowania. To tyle tu pociągów jest tutaj. Tak przez pomyłkę wysiadłem, widzę peron jest. Wysiadłem na tym środkowym peronie, a tu nie ma dojścia w ogóle do tego peronu. Wcale. Kiedyś tutaj było chyba dojście, a to zlikwidowali to. Jedno dojście, drugie dojście było. Peron powinien go rozebrać, tak na dobrą sprawę.
Stacji Zielona Góra Główna przez stację Rzepin, Czermińsk wjedzie na tor przy peronie piątym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Wszystko. Tu jest pod drutem, na górze jest bez druta. Mamy zachodniopomorskie już. A, kolorystycznie są trochę podobne do kolei śląskich. Świetlne. Na dole są semafory świetlne.
Pociąg T L K Bory Tucholskie ze stacji N Główna będzie na tor pierwszy, a przy okazji pociąg numer cztery. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do peronu.
Dolny poziom. Jest odcięte właśnie. Kiedyś to pewnie było możliwe dojście, ale jak tą kostkę położyli tutaj, to odcięli ten peron. Ciekawa sprawa. T L K Bory Tucholskie z Gdyni do Kostrzyna. Pozmieniali już tabliczki, bo będzie z powrotem jechał później. Pusty skład zjeżdża na tory odstawcze.
No, cztery godziny się jedzie, tak to do Łowicza też jedzie cztery godziny. Tu jest taki dwupoziomowy dworzec w Kostrzynie. Niedawno się to dowiedziałem, że dwupoziomowy. No, no. Ja też, ja też pociągiem przez Kostrzyn Uznamem przejeżdżałem raz. Ta twierdza tam, tak nie, nie miałem czasu tak za bardzo, żeby tam wchodzić głębiej, tylko tak przy wejściu tak obcykałem, nad, nad, nad Odrą też. Kunsztowne detale architektoniczne. Nieźle wyrzeźbili te cegły. Jeszcze nie widziałem takich, takiego rozwiązania, żeby tak cegłę przyozdobić pięknie. Tu już jest stonka. Do Gdyni będzie ciągła skład. Byczek chyba.
Już po baterii. Bateria kaput i przerwa w nagrywaniu. To są tak małe symbole tutaj na tym ekranie, że nie, ich nie widać w ogóle. Że błyszczący ekran, to już w ogóle nie można dostrzec. Bardzo łatwo zrobić nieostre zdjęcie albo coś w tym stylu. Ludzi jest dużo na Gałczyńskiego, widać.
Pociąg T L K Bory Tucholskie do stacji Gdynia Główna przez stację Gorzów Wielkopolski, Piła Główna, Chojnice, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Oliwa, Sopot stoi na torze przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej jedenaście.
Gdyby towarówka jechała, to jego nie będzie w ogóle słychać tego megafonisty. Czółkowski.
Tucholskie, Piła Główna, Chojnice, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Oliwa, Sopot odjedzie z toru przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Warszawa Wschodnia przez stację Głowacz Główny, Konin, Kutno, Łowicz Główny, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna wjedzie na tor przy peronie trzecim.
Gałczyński.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer jedenaście dwanaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer trzynaście czternaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer piętnaście szesnaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przy konduktorzy przyjmujemy zajeżdżające pociąg numer jedenaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.